Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie i pozdrawiam. Ares, naprawdę. Ares to tak. Dobra, w każdym razie idziemy do lasu. Idziemy do lasu z Areskiem. Witam Was serdecznie. No i no zobaczymy, co tam w tym lesie słychać, bo to czas pokaże. Na spacerku różne rzeczy się dzieją, ale wiecie, już nadziei raczej nie mam, że coś znajdę, bo nie pada. Jakoś te grzyby, byłem w tych kilkunastu miejscach, że tak powiem, i nic nie było. Także no trudno powiedzieć, kiedy będą. Myślę, że dopiero będą, jak się ochłodzi i popada. Bo teraz 8 dni temu padało, już powinny być. I potem było tak, że jak popadało, to potem było 31, 32 stopnie. No i to po prostu. Ale potem 3 dni temu też padało. <laughs> Nie za dużo, ale też padało. Także no jakaś wilgoć jeszcze jest w lesie, ale ja myślę, że ciężko będzie o grzyba jakiegoś. Musimy czekać po prostu, być cierpliwymi i poczekać w odcieniu. Zobaczcie, jaki konar leży. Ale przejdziemy się, zobaczymy. Warto sprawdzić, pochodzić, pospacerować dla zdrowotności, dla przyjemności. O, w ten sposób. Może dzisiaj jakiś śmieciuch wezmę ze sobą, jak będzie oczywiście. Chociaż i będę chodził dzisiaj takimi trasami, co raczej śmieci nie powinno być, bo były wyzbierane, ale dobra, zapraszam Was na film. <laughs> No i no co, lecimy, zobaczymy miejsce na kanie, może jaka kaniucha by się... No zjadłbym w sumie taką, choćby jedną taką fajną, dobrą zrobić, wiecie, jak schabowy i bardzo smaczny grzyb, polecam. Dobra, lecimy. Ares, prowadź tam, gdzie są grzyby, tylko i wyłącznie. <laughs> To czyli nigdzie. Musielibyśmy iść z powrotem do samochodu. <laughs> Ares, nie ciągnie, proszę cię. To fajnie, spokojnie sobie pochodzić. Jeszcze Ares jakby tak nie ciągnął, to by było super. Tam coś czuję, widzicie, głowa gdzieś na dole i wącha zapachy. Te pierwsze 15 minut to on tak. Potem już spokojniej chodzi. No i idziemy sobie tutaj aleją Gniewusów, a potem pójdziemy dalej. Na razie tak, takimi ścieżkami będziemy chodzić sobie. O, będziemy sprawdzać.
Czy coś jest. Jest pięknie, jest chłodno, fajnie, w krótkim rękawku. No super, naprawdę. Się chodzi i coś fajnego. Sama przyjemność. Ale jakby były grzybki, <laughs> to w bonusie by były jeszcze większa przyjemność by była dodatkowo. Ale cóż, porozglądam się po bokach. Może akurat coś. Ares, chodź no tu, chodź no tu. Czemu ty tak mnie ciągniesz, co? <laughs> Stój! O. Dobra, idziemy. Chyba pierwszego młodego grzyba znalazłem. <laughs> Takich nie zbieram. Ale widzicie, młodziutki, ładny. Jakby tak już więcej było takich młodziutkich, to by było super. Ale no niestety. Chodzimy, chodzimy, szukamy. Nic nie ma. Idziemy na prawdziwki zobaczyć, czy może coś, jakiś prawdziwek. Ale <laughs> zawsze jest nadzieja, jasne. Jak jesteśmy w lesie, to zawsze jest nadzieja, że coś możemy znaleźć, tak? I czysto jest, powiem wam. Nie mam nic, żadnego śmieciucha na razie nie widziałem. I tak trzymać. Tu też są, o, przepraszam, były takie na pieńku, ale jest pełno, widzicie, śluzu ze ślimaków. <laughs> Po prostu wszystko zjadły. <laughs> Wszystko zjadły. Masakra po prostu. Jak tak dalej pójdzie, to nawet te ślimaki z głodu zdechną. <laughs> W lesie przynajmniej. Sprawdzam za kaniuchami, wiecie, ale kaniuchów nie ma. <laughs> Oglądałem film od Agnieszki. Agnieszka Sulejówek sprząta las. Pozdrowionka Agnieszka. Po prostu miała jedną, także mówię, a może będzie tutaj też coś rosło. Bo tutaj na tych grubych nogach ładne rosną, ale no nie ma nic po prostu. A szkoda. Ale też miała tylko jedną. <laughs> No. Szukam gniewusków, bo tu jest takie miejsce na gniewuska.
Ale też nie ma. O, po prostu nic. Zero. <laughs> Zero, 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 zero. Byłem trochę teraz w takim młodniku tu poszukać, ale nie ma nic. Ino pajęczyny, po prostu pełno pajęczyn. <laughs> Nie ma nic. I tutaj też prawdziwki lubią rosnąć, wiecie? Ale jest pajęczyn mnóstwo. Tutaj na boku, tu przy tych choinach. Ale no nie ma. Nie ma się co łudzić, że cokolwiek będzie. Ale idę jeszcze na ceglastoporę zobaczyć. Może akurat coś znajdziemy. Gniewuska jakiegoś. <laughs> Tam jest fajny las na kurki, ale nie ma. Od czasu do czasu jakiś podgrzybek się trafi. Nie wiem, dlaczego tam nie ma grzybów. Są jakieś psioki, ale <laughs> ogólnie takie, wiecie. Ale ogólnie, znaczy nie wiem, czy teraz, bo nawet tam nie idę, ale tu tak samo, widzicie, taki rząd jest. Brzozy rosną tutaj w drodze. Kiedyś, dawno temu, <laughs> za górami, za lasami. Tutaj fajne kozaczki brązowe i czerwone, jak się szło, to można było tutaj nazbierać właśnie po drodze. I od pewnego czasu, no może z 5 lat, znikły te grzyby tutaj. Nie ma ani jednego. Już chyba tu tyle lat chodzę i już nie pamiętam, żebym tu coś kiedykolwiek znalazł. No bo znaczy wcześniej tak, ale teraz, a zobaczcie, jaki ten rząd tutaj jest tego mnóstwo. Tu kiedyś właśnie między tymi drzewami taki slalom się zrobiło i miało się, no dużo, dużo się nazbierało. Powiem wam, jak był wysyp, to po prostu i czerwone, i brązowe, ale tylko czerwone i brązowe. I tam trochę dalej maślaczki jeszcze się trafiło, jakiegoś maślaczka. A jak te drzewa tutaj porosły, to tu już przestały po prostu one rosnąć. Nie wiem dlaczego, może mniej światła, albo co, trudno powiedzieć. A tam mówię wam, tam fajne są takie lasy, ładne ściółki, ale nie ma nic tam. Może za gęsto te drzewa są tu. Dobra, idziemy dalej. To wam jeszcze powiem, tam dalej, z tamtej strony, tam. Tam jest takie, dwa takie garby, takie górki. Tutaj jeszcze idzie ceglaka znaleźć jakiegoś. Gniewuska, borowika, krasnoborowika ceglastoporną. Tam takie górki były. Jak były młode drzewka, to tam Było, powiem wam, dużo prawdziwków. Można było dużo prawdziwków nazbierać. A teraz już od pewnego czasu po prostu nie ma nic. Nic, kompletnie nic. Nic tam nie rośnie. Nie wiem dlaczego też znikły po prostu te grzyby. Może dlatego, że podrosły tam. Tam był taki zagajnik, wiecie, duże, już takie większe drzewa i na tych górkach i potem zagajnik taki. No i zrobili taki młodnik, był. Po prostu te drzewa już porosły i ani w tym zagajniczku nie ma, ani po boku po prostu znikły. Po prostu światła chyba. Dostęp do światła nie mają. Zasłoniły te drzewa i po prostu przestały rosnąć. A tam fajnie się tam zbierało. No trudno. Jest jak jest. Mamy trochę śmiecików. Już mam tu w reklamówce. Taka, muszę to ściągnąć. Stara pucha, widzicie? I puszka po piwie. No i widzę, coś tam błyszczy. No, jakby inaczej. Słoik. <laughs> Znowu słoik. Ja nie wiem, co z tymi słoikami po prostu. Już tyle tych słoików wyniosłem z lasu. Po co ludzie noszą słoiki do lasu? Po co? Co oni to jedzenie mają w środku, czy co? Nie mam pojęcia. Ja jeszcze nigdy chyba do lasu żadnego słoika nie wyniosłem. A tym bardziej nie zostawiłem. No dobra, idziemy dalej. Zawsze jak tędy przechodzę, to zawsze tutaj zaglądam, czy nie ma jakiegoś prawdziwka. A wiecie dlaczego? Tutaj właśnie w tamtym roku kilkanaście sztuk znalazłem. Tutaj, w tym jednym obrębie, tu. To na 5-3 metrach kwadratowych może. Może nawet nie. Piękne było. Ale na razie w tym roku jeszcze tu lipa. <laughs> Lipa. Ale będę się tutaj przyglądał temu miejscu. Dobra, idziemy dalej. Ares już sapie. Ale idziemy w kierunku samochodu już. Tu jeszcze sprawdzam, czy nie ma maślaczków, bo tu widzicie ten piasek? No, one tu lubią rosnąć. Ale nie ma nic. Rosy mało już się robi. Na butach jest troszkę mokro, jak w takie trawy wejdzie człowiek, ale ogólnie słabo już. Jak nie popada, to <laughs> klęska grzybowa będzie. <laughs> Będzie klęska grzybowa. Musi popadać. Szkoda, że nie ma maślaczków. No ale przy takiej temperaturze to się nie dziwię, że nie ma ani jednego.
Ares w buszu. Powybierałem mu trochę tych <laughs> kolcy zaś z futra. Muszę go znowu wyczesać. Bo pełno ma tych, wiecie, na sierści, co się lepią. No cóż, no. My już będziemy wracać do domku. Grzybów nie ma, Ares nic nie wywąchałeś. Nic. Kompletnie. Tak jak mówiłem, <laughs> lepiej. Tu mam, widzicie, te śmieciuchy, które dzisiaj znalazłem. Nie za dużo, ale zawsze coś wyniesione, tak, z lasu. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby w lesie było czysto. Jak dla mnie przynajmniej. I to wypada z lasu. Choć, ale grzybów nie ma, jak widzieliście. Ale spacerek był zacny, ale idziemy, bo już się ciepło robi, a Aresowi chce się pić. Już mamy blisko autko, także się napije. Dokończy tą butelkę, co rano wypił. <laughs> On jak przyjeżdża pod las, to musi się napić, a potem idzie dopiero. No to co? Ja was żegnam z taką torbą śmieciuchów zamiast grzybów. No ale tak też bywa. Często, gęsto, że tak powiem, bo grzyby są sezonowo tylko, a śmieciuchy cały czas leżą w lesie. Tu trochę więcej, tam troszkę mniej, ale leżą. Trzeba po prostu, teraz muszę wypatrzeć je po prostu. Kiedyś to się szło i się zbierało. Tyle tego było. A teraz trzeba wypatrzeć. A jak się nastawiam na śmieciuchy, to tak oglądam, wiecie, tam coś błyśnie, jakieś szkło, tam coś, jakiś plastik, puszka. No to wiecie, idę w tym kierunku i zabieram, tak? Jest coraz mniej tego, coraz mniej. Jest, powiem wam, że jest fajnie. Teraz tylko grzybów brakuje, <laughs> nic więcej. <laughs> Także, no to co, jak się wam podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja uciekam. Dzisiaj jeszcze będę chciał przyciąć tuje. Nie wiem, jak to zrobię na tym słońcu, ale spróbuję przynajmniej jedną czy dwie. A chcę zrobić takie okrągłe po prostu, nie? Bo już od dołu odciąłem. Jeszcze takie okrągłe chcę zrobić, żeby to ładnie wyglądało, bo one i tak będą do ścięcia. Są stare, strasznie stare. Pamiętam, jak je sadziłem lata temu. I także na razie je tak zrobię. Te dodatkowe konary po prostu poodcinałem. Zostawiłem tylko same te szczyty. Fajnie się rozrosły. Powiem elegancko. Teraz je takie kulki chcę zrobić. Zobaczymy, jak długo <laughs> będą. No jak to mówią, jak się dba, to się ma. Na tym moim, na moim gnieździe grzybowym za szklarnią. Tam te grzybki hoduję.
Nie kopię w tej ziemi, nie sprawdzam, czy jest grzybnia, ale wyrosły mi, powiem wam, jakieś niejadalne. Takie dwa. Wyrosły za 2 dni po prostu i potem ślimak przyszedł i zjadł. <laughs> Ale nie wiem, co to za grzyby były. Nawet nie sprawdzałem, powiem wam. Takie jakieś dziwne. Ale coś tam już zaczyna, jakaś grzybnia jest. Tylko dlaczego nie ta, co powinna, no nie? Trzymajcie się. Zdrówka i uśmiechu wam życzę. I do następnego, pa. Ares, idziemy do domku, idziemy. Jeszcze robotę mamy w domku, w tym słońcu, a ty będziesz leżał w cieniu i oglądał, jak pan pracuje, tak? <laughs> Dobra. O, ale fajnie jest, powiem wam, jeszcze w lesie. Chłodno, fajnie. Ale jak się wyjdzie na słońce, to już czuć, że będzie parzyć. Jeszcze uciekam jeszcze do sklepu i do domku. Trzymajcie się, pa, pa.